Kiedy następuje strata na połowie przeciwnika, w sytuacji, kiedy drużyna przygotowana jest do ataku.
No właśnie, to co powiedzieliśmy.
Zbozień już poszedł do akcji ofensywnej.
Musi być, ale to musi być skasowane, absolutnie, no.
Tu go brakowało. Tu trzeba nawet sfaulować, no nawet na cenę żółtej kartki powinien Chorwat sfaulować.
W ogóle,
Tutaj też jeszcze cały czas się wydawało, że było sporo piłkarzy Piasta.
ale świetnie, świetnie dorzucona piłka.
Świetnie też wszedł Leroy George i spokojnie wykończył tę akcję.
Naprawdę. No i uderzenie, no trzeba powiedzieć, akcja wykończona no, książkowo. Kontratak również wyprowadzany.
No to na nich warto teraz zwrócić uwagę. Też przecież potrafi gola zdobyć głową Zbozień. Uwaga, Klepczyński, ależ nie ma gol! Jest gol Matrasa i 1-1! Najpierw Klepczyński, później Zbozień, a wszystko wykończył Matras i w 29 minucie mamy wyrównanie.
Ale popatrzmy, bramka podobna, znaczy podobna.
Do tej na Cracovii.
Właśnie, bo też strącona piłka była, gdzie Damian Zbozień zmieścił tą piłkę praktycznie w okienku, a tutaj no instynktowna obrona bramkarza, ale świetnie, no przedłużona piłka.
Zobaczmy, Klepczyński, Zbozień i dobrze Matras.
Naprawdę fantastyczne zachowanie bramkarza w tym momencie. Widzimy tutaj, przesuwał się.
Powiem tak, gdyby piłka wpadła po strzale Zbozienia bezpośrednio, to mielibyśmy kopię sytuacji z meczu z Cracovią.
Dokładnie, dokładnie tak. Bardzo podobnie.
No i proszę Państwa, teraz już tylko jednego gola brakowej Ligi Europy, między innymi spotkanie Ajaxu ze Steauą Bukareszt w 1/16 finału.
No, tak myślałem, że złamie do środka Tomek, ale świetna bramka, piękna.
Podgórski do Robaka, ależ gol! Ależ gol Marcina Robaka! I Piast prowadzi 2-1! Asysta Podgórski, ależ bramka Marcina!
Fantastyczny gol, ale myślę, że dobrze, że Tomkowi tak krótko ta piłka została przy nodze, że nie zdecydował się na uderzenie, bo okazuje się, że świetne podanie, no i wykończenie akcji marzenie. No Marcin Robak czasami strzela takie bramki. Ja myślałem, że gdyby trochę dalej odskoczyła ta piłka Tomkowi Podgórskiemu, pewnie zdecydowałby się na strzał, a tak nie było z czego uderzyć. Dosyć ostry kąt. Ale poszukał Marcina Robaka, ewentualnie szukał też Jurado, ale świetne zachowanie.
Ależ fantastycznie to zrobił Marcin Robak.
Kapitalne.
Zagranie zewnętrzną częścią stopy Ryszarda Almeidy do Kapolonga.
Tak, tak.
Ale wydawało się, że to nie była groźna sytuacja.
No też, no zobacz, wyrzucił się, oczywiście, absolutnie za daleko. Wcześniej powinien doskoczyć.
No ale zobacz też, gdzie puścił Szumski tę piłkę.
Tak. Nie, zdecydowanie. To jest bramka zarówno Damiana Zbozienia, jak i Jakuba Szumskiego, bo tutaj długi róg chroni tak naprawdę w tym momencie piłkarz z pola, a krótkiego powinien pilnować zawodnik.
Tu jest Hortex, producent napojów w nowej, lekkiej butelce.
No proszę Państwa, wiemy jedno, rzutów karnych na pewno nie będzie, natomiast